Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się między innymi o programie Mama cztery plus, porozumieniu między rządem a Facebookiem oraz reakcji Piotra Glińskiego na pytanie Roberta Mazurka. Facebook zablokował Ci konto, pomożemy Ci się odwołać. Polska jest pierwszym krajem, w którym internauci mają możliwość odwołania się od decyzji o blokadzie treści. Dostałeś bana na prywatnym portalu? Państwo ci pomoże, biedaku. Nie mamy co robić, ty płać nadal wysokie podatki, a my ci odblokujemy fejsa. I będziesz dalej czytał jakieś głupoty, a my w tym czasie podniesiemy podatki. Po prostu dramat. Adam Faflun Andruszkiewicz będzie zajmował się ściąganiem banów. Cieszę się, bo mam bana u pana wiceministra. Dziwi, że wiceminister Andruszkiewicz nie protestuje, gdy na ministerialnej grafice znak prywatnej spółki z obcym kapitałem znajduje się na równi z wizerunkiem Orła Białego na czerwonym polu. Dobry Boże, tym się w Polsce zajmuje Ministerstwo Cyfryzacji, nie bramkami na autostradach zamienionymi w system e-poboru, e-dowodem, e-dokumentacją medyczną, które przyniosą realne milionowe korzyści plus prozdrowotne, zdejmowaniem banów z Fejsa. Odlot. Wicepremier Piotr Gliński w rozmowie R M F F M z Robertem Mazurkiem przerwał wywiad i wyszedł ze studia po pytaniu o pieniądze dla Europejskiego Centrum Solidarności.
W czerwcu mijającego ubiegłego roku obiecał pan Europejskiemu Centrum Solidarności w Gdańsku dotację w wysokości siedmiu milionów. W październiku się pan rozmyślił i stwierdził, że da tylko cztery miliony. Czy, czy powodem są, jest polityczne, jak mówicie, zaangażowanie E C S-u?
Yy, powodem jest to, że pan miał zadać pytanie o budżet kultury, bo to jest bardzo interesujące pytanie.
Sekunda. Czy najpierw mogę...
Budżet kultury został zwiększony o ponad jeden procent już w pierwszym roku.
Ja zadaję pytanie, a pan premier odpowiada na pytanie, które sam sobie zadaje.
Od pierwszym roku, nie, ale pan wie, dlaczego nie odpowiadam na to pytanie, nie odpowiem na to pytanie.
Dlaczego?
Yy, mówiłem panu także przed rozmową tutaj, która się zaczęła.
Nie, o E C S-ie pan mi nie mówił.
Nie będę mówił o sprawach Gdańska w związku ze śmiercią prezydenta Adamowicza.
Ale nie, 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 nie. Ale ja nie rozmawiam o Pawle Adamowiczu. A ja nie pytam o Pawła Adamowicza.
Nie, nie rozmawiajmy, jeszcze dwa tygodnie nie minęły od tych dramatycznych wydarzeń. Nie, nie będziemy rozmawiać na ten temat.
Nie, nie. Panie premier, panie premierze, o bardzo pana przepraszam. Nie rozmawiamy ani o śmierci, ani o tym, co tam się działo. Nie rozmawiam o słowach tych, moim zdaniem, obłąkanych ludzi, którzy oskarżają pana o całe zło tego świata. Ja pana pytam o prostą decyzję budżetową. Obiecaliście siedem milionów, daliście cztery.
Nie, nie będę się do tego ustosunkował, to nie są, to nie są, nie, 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 nie.
To są publiczne pieniądze na Boga, panie premierze. Powinien pan jednak, mam wrażenie, odpowiedzieć na to pytanie.
To, co pan mówi, te informacje są nierzetelne i nie będziemy o tym rozmawiali. Dziękuję bardzo.
Nierzetelne jest pismo, w którym, które ma E C S.
Dziękuję panu za rozmowę.
Minister kultury wyjaśnia: na rozmowę z redaktorem Mazurkiem zgodziłem się tylko pod warunkiem nieporuszania tematów w jakikolwiek sposób związanych z tragiczną śmiercią prezydenta Pawła Adamowicza. Uważam, że wymaga tego okres żałoby. Wszyscy potrzebujemy więcej ciszy i refleksji, a nie młócki medialnej. Redaktor dał słowo, a następnie je złamał na antenie. To widocznie było dla mnie za wiele. Premier, powołując się na żałobę po Adamowiczu przy banalnym pytaniu o budżet, jakby przyznał, że jego decyzja miała związek z Adamowiczem. Nie wiem, czy chciał nas zostawić z takim wrażeniem. Mnie zostawił z wrażeniem, że w poczuciu komfortu może się wypowiadać tylko tam, gdzie można sobie ustawić pytania, a dziennikarz mu nie podskoczy. Wicepremier Gliński zamiast spokojnie odpowiedzieć na niewygodne pytanie Mazurka, rzuca słuchawką i wychodzi ze studia. Mazurek chyba trafił w czuły punkt. Ciekawe, co by było, jakby zapytał o sto milionów złotych na cmentarz żydowski. Panu Glińskiemu polecamy zjeść Snickersa. Kiedy przyzwyczajasz się do tego, że dziennikarz nie zadaje własnych pytań, a potem się orientujesz, że to nie T V P. Minister Gliński, idąc do redaktora Mazurka, spodziewał się chyba krzyżowego ognia pytań. Co jeszcze się udało? Czy to można zaliczyć również przede wszystkim do sukcesów Ministerstwa Kultury, które będą niekwestionowane przez lata? I czy prawdą jest, że jest pan człowiekiem wolności? Fajny ten nasz minister kultury, taki niezakulturalny. Oczywiście nie obeszło się bez odpowiednich memów. Zaczęło się. Człowiek wolności. Minister Gliński w jednym z dziesięciu. Nie na takie pytania się umawialiśmy. Spieszmy się pytać ministrów. Tak szybko wychodzą. Dziennikarz zaniemówił, internauci zszokowani. Wicepremier zrobił to na wizji. Kiedy ktoś zaproponuje mi kawę z mlekiem. Makao i po Makale. Prezes Jarosław Kaczyński. PiS może przegrać tylko sam ze sobą. I przegra. Matki po ukończeniu sześćdziesiątego roku życia, ojcowie sześćdziesiątego piątego roku życia, spełniający kryteria programu Mama cztery plus będą mogli złożyć wniosek do ZUS lub KRUS o przyznanie świadczenia w wysokości tysiąca stu złotych brutto lub podwyższenie otrzymywanego już świadczenia do tej kwoty. Program Mama cztery plus. Miałaś czwórkę dzieci i z zaciśniętymi zębami godziłaś to z pracą, by zadbać o przyszłość? Odejmowałaś od ust swoim dzieciom, odkładając w ZUS na emeryturę? Jesteś frajerką. Matki, które nie pracowały, emeryturę dostaną, a ty dodatkowej nie, bo przecież już masz. Gdyby emerytura z programu Mama cztery plus była dodatkiem do świadczenia dla wszystkich kobiet, które urodziły co najmniej czwórkę dzieci, to okej, ale jeśli tylko dla tych, które nie pracowały albo pracowały za krótko, to znów jest to kara dla aktywnych. Dziwne skrzywienie ma nasz rząd. Moja mama wychowała sześcioro dzieci, moja teściowa również, ale obie oprócz rodzenia dzieci ciężko pracowały zawodowo Jedna jako lekarz, druga jako inżynier budownictwa. W tej sytuacji takie kobiety jak one są zwyczajnie pokrzywdzone. Gdyby nie pracowały, to by dostały. Odnotowuję, że w informacjach dnia w telewizji Trwam uczciwie powiedziano, że z programu Mama cztery plus będą mogli korzystać również cudzoziemcy. Barbara Nowacka o mowie nienawiści.
Pamięta pani szarańczę, którą trzeba strząsnąć ze zdrowego drzewa Polski? To kto to powiedział?
To oczywiście, że to powiedział Grzegorz Schetyna, natomiast nadal jest...
I to była mowa miłości?
Nie, natomiast jest to, <laughs> ale też proszę pamiętać, że czasami są metafory, czasami, czasami powiedziała.
To jest metafora. Żynanie watachy, przepraszam, to co to było?
I ja bym pytam, a czy ja mówię, że Radosław Sikorski były polityk PiS. E, chciałam, chciałam
Ale Platforma Obywatelska obecnie.
pięćset plus dla Ukraińców. Według oficjalnych danych już ponad cztery i pół tysiąca ukraińskich dzieci pobiera w Polsce świadczenie z rządowego programu pięćset plus. Ukraińskim pracownikom opłaca się sprowadzać do Polski całe rodziny. Mogą odkładać nie tylko na polskie emerytury i renty, mogą także korzystać z programu pięćset plus na dzieci. Nikt wcześniej na taką skalę jak teraz nie zalał Polski imigrantami. Prawo i Sprawiedliwość z programami socjalnymi zapisuje się złotymi głoskami w najnowszej historii socjalizmu i etatyzmu. Nasze wnuki będą o tym wspominać, jak nasi rodzice czasy Gierka, gdy pojawiły się pomarańcze, a po latach trzeba było długi spłacać. Cytując klasyka, Andrzej, to jebnie. Kwota wolna od podatku i progi podatkowe od lat są takie same, natomiast Z U S rośnie co roku. W dodatku mamy planowaną inflację około trzy procent. Co to znaczy? To znaczy, że podatki są co rok podnoszone bez głosowania tego faktu. Czy to przypadkiem nie jest sprzeczne z konstytucją? Elżbieta Kruk w R M F F M.
To najlepsza rzecz, która się telewizji udała, by nie powiedzieć jedyna, to jest właśnie V O D, które zrobili. Dzięki temu w internecie sobie mogę czasami coś obejrzeć. Na przykład polecam...
Coś dobrego stało się w telewizji publicznej?
Oczywiście, że tak. Teatr telewizji, którego pani nie widziała, e, listy z Rosji e, w, w reżyserii, w reżyserii, a kto był reżyserem?
To skąd pan wie, że nie widziałam? Nie pamiętam.
A ja to ja pani powiem. Wawrzyniec. Jaki Wawrzyniec?
Ale panie redaktorze, proszę mnie nie odpytywać, bo...
No dobrze, Kostrzewski.
bo ale ja nie muszę pamiętać, a ja a muszę pamiętać, że nie, nie muszę, nie muszę, nie muszę.
No ale dobrze, no pani widziała, pani nie... A kto tam grał? Nie, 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 ale skoro pani tak wszystko widziała, a jakiś inny w takim razie teatr telewizji pani pamięta?
Panie redaktorze,
Pani poseł.
przyszliśmy tu sprawdzać, czy ja oglądam telewizję publiczną.
Nie, nie, skąd? Pani, jak widać, pani nie ogląda, pani wystarczy, że pani ją broni nie oglądając.
Rozmawiać.
Terlecki. PiS składa w Sejmie projekt dotyczący N B P i podobnie jak pozostałe partie, które pokazały projekty ustaw dotyczące jawności w N P P, po cichu psują już i tak skandaliczny proces legislacyjny. Ustawa o dostępie do informacji publicznej reguluje to, co posłowie chcą uregulować na nowo. Czeka nas taki kryzys, jakiego jeszcze nie było. Z budżetówki odpływają specjaliści i będzie tylko gorzej. Rezydenci już nie muszą uciekać za granicę, jak napisano w tekście. Po prostu przestają pracować na N F Z I nagle wszystko jest proste, mało papierów i dobra pensja. Czeka nas zagłada sektora państwowego we wszystkich działkach, nie tylko zdrowia. Nie wiem, czy to tak do końca super. Dobry przykład, jak odpowiadać, gdyby kiedykolwiek ktoś wam zarzucił, że jesteście przestępcą.
Chciałabym odpowiedzieć na, na, na to pytanie pana posła, że nie prowadziłam żadnej działalności przestępczej. Nigdy w życiu nie prowadziłam działalności przestępczej. Jestem osobą, która uważa, że prawa należy przestrzegać. Staram się to robić. Kasuję bilet w tramwaju, także wtedy, kiedy jadę tylko jeden przystanek. Zbieram to, co mój pies zostawi na trawniku. Zbieram również śmieci zostawione przez innych ludzi. Więc nie bardzo rozumiem, w jakim kontekście zostałam tutaj postawiona w tak, przed takim zarzutem, że moja działalność miała charakter potencjalnie przestępczy.
Jeżeli kwota wolna od podatków w Polsce to trzy tysiące dziewięćdziesiąt jeden złotych, a oficjalny próg ubóstwa w czteroosobowej rodzinie to dwadzieścia trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dwa złote rocznie, to jasno widać, że to bandyckie państwo doi nawet skrajnie ubogich. Jak to się nazywa? Wolność, demokracja i sprawiedliwość społeczna. Protesty pracowników ośrodków pomocy społecznej, którzy zorientowali się, że mają gorsze zarobki niż ich podopieczni, wysokość zasiłków. Nie trzeba zachęt do pracy, wystarczy zatrzymać demoralizację i obrażanie poczucia ludzkiej sprawiedliwości i uczciwości. Drugi próg podatkowy, dwa tysiące dziewiąty rok, osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych, dwa tysiące dziewiętnasty rok bez zmian, dziesięć lat bez zmiany kwoty. Państwo uważa, że jak zarabiasz około pięć tysięcy dwieście złotych netto miesięcznie, to jesteś krezus i odprowadzasz trzydzieści dwa procent podatku. Socjal goni socjal, a ktoś, kto zarabia tysiąc dwieście euro, uznawany jest w Polsce za zamożnego. Bantustan. Ewa Kopacz podczas konwencji POKO.
Po dziewięćdziesięciu ośmiu latach, czyli blisko po stu latach, prawie po wieku, trzeba było rządów jednej opcji, żeby polskie parasolki zastukały ponownie. Zastukały na polskich ulicach podczas naszych czarnych marszy. Którzy próbują nas pozbawić możliwości osobistego wyboru i równego traktowania. Mówimy im jedno. Jesteście śmiesznie nieaktualni. Czuć od was naftaliną. Nauczcie się wreszcie żyć w społeczeństwie równych kobiet i mężczyzn. Nauczcie się wreszcie żyć w Europie.
Składki Z U S rosną błyskawicznie. Jak tak dalej pójdzie, to wkrótce przekroczą pensję minimalną. Zamiast na przykład zatrudnić dodatkowego pracownika, pracodawca musi wyrzucić pieniądze na zmarnowanie ich przez Z U S. Świetny system.
Nic, tylko zakładać w Polsce firmy. W biletomatach będzie język ukraiński. Niby spoko, ale wolałbym, żeby zamiast tego Warszawa przeznaczyła pieniądze na naukę języka polskiego dla Ukraińców. Wtedy ja też się z nimi dogadam. Nie tylko biletomat. Słyszę co chwila, że sprzeciw przeciwko rozpasanej i pozostającej poza wszelką kontrolą machinie urzędniczej zwanej Unią Europejską, która przejmuje władzę nad Europą, to walka przeciwko Europie. Dokładnie tak samo mówiono, że walka z komunistyczną dyktaturą to walka przeciwko Polsce. G U S. W listopadzie znów spadek urodzeń. Urodziło się trzydzieści tysięcy dzieci, rok temu trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset dzieci. Zmarło trzydzieści trzy tysiące osób, rok temu trzydzieści dwa tysiące czterysta. Suma krocząca urodzeń za ostatnie dwanaście miesięcy spadła poniżej trzystu dziewięćdziesięciu tysięcy. Liczba zgonów wciąż rośnie. Nożyce demograficzne coraz większe, największe od lutego dwa tysiące szesnastego roku. Dobromir Sośnierz strollował feministkę.
We wtorek pani Bilbao Barandica dopuściła się niestosownej wypowiedzi tutaj na tej sali. Powiedziała, że sześciu mówców wypowiadających się w sprawie euro było mężczyznami. Chciałem zwrócić pani uwagę, żeby nie szufladkowała pani ludzi po wyglądzie. Być może oni czują się kobietami i teraz jest im przez panią przykro. Proszę wstać, przeprosić tych ludzi i powstrzymać na przyszłość od takich szowinistycznych wypowiedzi. Proszę nie mówić ludziom, kim mają być.
Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Liczba osób popierających zakaz handlu w niedzielę spadła w grudniu o trzy punkty procentowe w stosunku do wyników badań z listopada i obecnie wynosi dwadzieścia osiem procent. siedemdziesiąt jeden procent Polaków nie chce, żeby politycy urządzali im weekendy. Na koniec dwa tysiące osiemnastego roku mieliśmy w Polsce dwa i pół tysiąca aut elektrycznych. dwa tysiące dziewiętnasty rok. Zaplanowano zarejestrowanie siedemnastu nowych odmian buraka. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.